Jak się nazywa ta komenda, bo chcę sprawdzić, bo tamten mob to był Steve, jakby taki Steve, który ma creative'a, a ja chcę zobaczyć, co się stanie, jak ja będę na survivalu, a więc dam sobie gamerule, keep inventory true. I gdzie teraz jest nasz kolega? Dobra, zniknął nasz kolega. Kill A. Ale wow, ta dziura, dobrze. Czekaj. Panie, hej. Debil! Życie mi całe zdjął prawie na hita. Clear. <laughs> Jezus Maria down. Mob o. I teraz wiedźma i wiedźmy i delfin, żółw, ryba, rybik cukrowy, ryba tropikalna, dorsz, łosoś. Może zamiast rybika cukrowego dam tu rozdymka. Co ty? Jezus Maria, myślałem, że obok mnie jest gigant Co je? Co? On jest agresywny na wszystko. To jest mob. Dobrze. Widzę, że w ogóle nie muszę tutaj pomagać grze. A, tam są kozy, okej. Bo ja nie wiem, czy widzieliście. Jeszcze dam tutaj. Delfin, delfinie, przeżyj. Przeżyj, cholera, co jest? A, on leci za nim, dobrze. Cyk. Wow! Ale patrzcie, żółw jest wytrzymały. O, już się wystraszę. No co jest z tobą? O. O, Nemo! Nemo! Jeszcze nigdy nie widziałem tej ryby na oczy. W sensie tylko przez jakieś tam itemy tylko widziałem. O, Creeper.